Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam pokazać przejściówkę, którą zrobiłem sobie, żeby można sobie było nagrywać na przykład różne filmiki i korzystać z mikrofonu i słuchawek jednocześnie. To jest gniazdo na mini jacka trzy i pół milimetra, a to jest właśnie też gniazdo na trzy i pół milimetra na jacka, tylko to jest na mikrofon. I tutaj sobie zrobiłem na głośniki, że podlutowałem sobie, nie wiem, czy tutaj nie dałem rurki termokurczliwej. Jak nie dałem, to mi się uda Wam to pokazać, ale już nie pamiętam. No właśnie, jest koszulka. No ale tutaj do masy sobie podłączyłem, nie wiem, już nie pamiętam, jakiś chyba żółty kabelek. Tutaj do kanału lewego biały, a tutaj do kanału prawego czerwony. No i dałem koszulkę termokurczliwą, zgrzałem to wszystko, skręciłem. No i zająłem się drugim gniazdem. W drugim gnieździe zwarłem kanał lewy z prawym i wyprowadziłem od tego jeden przewód. W masie yy, dałem chyba, nie wiem, zielony albo czarny. Zaraz Wam to pokażę. O. I tutaj jest, nie jest to tak za ładnie zrobione, ale ważne, że działa. To jest nasze gniazdo na mikrofon. Yy, tutaj yy, przeprowadziłem sobie przewód przez te dwa kanały. O, zielony w moim przypadku. Yy, I do masy podłączyłem czarny. Kupiłem sobie jacka czteropinowego, dałem za niego chyba dwa pięćdziesiąt. Tutaj sobie zrobiłem taką, można powiedzieć, wiązkę z tych kabli, żeby się tak nie, żeby się tak nie roz, nie rozkładały. Tego Wam teraz nie rozkręcę, bo to jest poklejone. Tutaj sobie też odciąłem takie plastikowe coś, taką osłonę na kabel. Tylko zostawiłem samą tą plastikową część. Chociaż nie wiem, czy mi się uda to rozkręcić, czy nie. Może się uda. To Wam pokażę, jak ja to w środku zlutowałem. No dobra, jak mi się uda to rozkręcić, to Wam pokażę. Za chwilę do Was wracam. No dobra, udało mi się go jakoś tam rozkręcić. Nie będę już tutaj odklejał tej taśmy. Do masy sobie przylutowałem. Yy, yy, wziąłem sobie, z, yy, łączyłem masę z, yy, z tego gniazda i masę z tego. I sobie przylutowałem do tej blaszki takiej, co tutaj jest, na uchwyt. Do prawego sobie przylutowałem kanał lewy ze słuchawek, czyli z tego gniazda. Do środkowego kanał prawy, też ze słuchawek. A do ostatniego sobie przylutowałem kabel zielony od gniazda z tej wtyczki mikrofonowego.
No i to wszystko ładnie zaizolowałem, żeby nie było żadnego zwarcia. Skręciłem, no i to wszystko działa. Nagrywałem już filmik za pomocą tej przejściówki, no i nawet dobrze mi wyszedł. Obejrzyjcie sobie filmik o oprawce, którą robiłem, oprawkę na baterię, to właśnie nagrywałem tym za pomocą tej przejściówki. To sobie jeszcze zrobiłem mikrofon krawatowy. Nie wiem, czy wam, czy uda mi się wam go pokazać. O, to jest, wychodzi taki przewodzik. Tu jest duży jack, to znaczy mały, trzy i pół milimetra. I tutaj sobie przylutowałem kabel czarny do masy i te dwa zwarłem sobie na czerwony, wyprowadziłem jeden kabel. No i tutaj mam przyczepiony do koszulki ten mikrofon. Zaraz go y, zdejmę. No i zaraz go wam pokażę. Wracam za chwilę. Dobra, jestem już z powrotem. Tak wygląda mój mikrofon krawatowy. Zaizolowałem sobie go koszulką termokurczliwą niebieską, bo nie miałem innej. Bo akurat trzeba było mi taką wielkość, a nie miałem innych jakichś czarnych. No i tak to wygląda. Właśnie w tym filmiku o jak zrobić sobie ładowarkę do baterii, to właśnie nagrywałem sobie tym mikrofonem. Miałem go przypiętego do koszulki. Ocencie jakość tej przejściówki, mikrofonu. No i polecam sobie zrobić taką przejściówkę. No i w tym filmie to na tyle. Zapraszam do oglądania moich poprzednich filmików, no, do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!